Chwilę się odezwać do Was, bo akurat mam po prostu czas i chcę skomentować to, co się wydarzyło, bo się dużo mówi, jest dużo po prostu, podniosło się larum takie, tak? No i dlaczego tego po prostu nie skomentować, tak? Tradycyjnie piszcie komentarze, skąd oglądacie, jest to dla mnie fajna i ciekawa informacja. Pierwsza minuta i tak jest taka robocza, więc to i tak, kiedy ktoś z Was tutaj dołączy, to dołączy. Pewnie większość z Was później będzie oglądało tego żywca, zdaję sobie z tego sprawę, bo jest godzina jaka jest i wszyscy raczej są zajęci pracą. Ja akurat zrobiłem sobie przerwę i miałem taką możliwość, żeby teraz chwilę do Was tutaj nadawać. Na razie nie widzę nikogo. No trudno, nie wiem. Może ktoś się po prostu zaraz tutaj z Was pojawi, albo nie. Ja sobie piję kawę jeszcze ten, witam. Czejber, tak się przedstawiasz. Witam Cię serdecznie. Ja chciałem się, słuchajcie, odnieść do Konrada Berkowicza i nie tylko, do tego, co się wydarzyło. Mam tutaj przed sobą medio, które zwie się Onet. Onet Wiadomości i w Onecie napisali: Konrad Berkowicz znalazł się w centrum uwagi z powodu zakupów w sklepie IKEA, za które nie zapłacił i przyjął mandat. Poseł Konfederacji od lat wzbudza kontrowersje. Dobra, to już mnie nie interesuje, bo oni i tak widzą we wszystkim kontrowersje, tylko nie w sobie, po prostu w tym, co robią. O niedawnej próbie kradzieży w sklepie IKEA dokonanej przez wiceszefa Nowej Nadziei, partii wschodzącej w skład Konfederacji, pisał m.in. Donald Tusk. Sprawa została wyjaśniona na miejscu, a sam poseł przyjął mandat i złożył wyjaśnienie, w którym pisał o swojej nieuwadze przy kasie samoobsługowej. To też świadczy o tym, jakie są też te, słuchajcie, udogodnienia, w czym są te kasy takie samoobsługowe. Ja staram się tego unikać po prostu jak ognia. Kiedyś mnie chcieli zachęcić do tego, żebym robił zakupy przy takiej kasie. Powiedziałem, że ja nie będę pracował w sklepie na kasie. Jakbym chciał pracować na kasie, to bym się u was zatrudnił. I tak powiedziałem kiedyś w Lidlu w Krakowie. No, a oni wtedy tak, to proszę do kasy. <laughs> I ten. Tu mam w ogóle też tweeta, co napisał człowiek koń. Iha, iha, człowiek koń, Roman Gierdych. Wiem, że się nabijam, ale po prostu lubię się nabijać. Napisał tak. Napisałem parę prześmiewczych wpisów o Berkowiczu, bo sytuacja zabawna. O, zabawne to było, drogi Romku, jak oskarżałeś braci kamratów, że sfałszowali wybory. Wtedy to było zabawnie. Teraz to my się możemy pośmiać, ale z ciebie. Nie znoszę tego gościa, bo ciągle mnie razem z Mentzenem atakują. Ale wiecie co? Te jego tłumaczenia, że nie zwrócił uwagi, bo miał słuchawki, jakoś do mnie nie trafiają. Nie wierzę, aby świadomie kradł patelnię.
Patelnia z Ikei, no. A dobra, bo tu mi się jakiś tweet, tam dalej jest dalej ten tweet, ale to nie ma znaczenia już ten. Berkowicz tu napisał tak: robiłem dziś w dużym pośpiechu spore zakupy w Ikea, słuchając czegoś na słuchawkach, kasowałem wszystko, ale okazało się, że nie wszystko się nabiło. Zwykła nieuwaga, patelnia i talerze, głupi błąd, za który przeprosiłem i przyjąłem mandat, nie zasłaniałem się immunitetem. No i myślę, że jaki Berkowicz by był, to ja przyjmuję jego wyjaśnienia. Nie jest to człowiek, który by faktycznie, przynajmniej mnie się tak wydaje, no każdy może się pomylić i nie jest to człowiek, który specjalnie poszedł w moim przekonaniu do Ikei, żeby wynieść sobie patelnię i talerze. O, pójdę do Ikei, jestem przecież posłem, to mi nic nie zrobią. Pójdę, wezmę sobie patelnię i talerze, tak? I no nie, raczej przecież to też nie jest człowiek biedny finansowo, który by miał nie wydać tam, nie wiem, 200 czy 300 złotych na patelnię i talerze, jakie by sobie tam nie wybrał. Więc dla mnie przemawiają te jego tłumaczenia, zwłaszcza że też jeszcze mówi, że się nie zasłaniał immunitetem, to też dobrze o nim świadczy, że przyjął mandat, czyli dostał mandat 500 zł, więc podejrzewam, że ten mandat i tak jest większy niż cała ta wartość tych zakupów, które chciał zrobić, a za które nie zapłacił. A przecież to nie jest tak, że za wszystko nie zapłacił, tylko nie zapłacił, nie wszystko zostało nabite. To też świadczy o tym, że właśnie o tych kasach jeszcze chciałem tutaj powiedzieć, takich samoobsługowych, że jak to łatwo jest też kogoś później o coś oskarżyć. To tak, idź ta, rób ta co chce ta, jak to mówi Owsik, idźcie sobie, kasujcie sobie, pracujcie tutaj na kasie, ale później jak czegoś nie nabijecie, coś ten, przecież ja nie muszę się znać na kasie. Berkowicz też nie musiał się znać na kasie. On mógł nie wiedzieć, czy to się nabiło, czy się nie nabiło. A jak miał wątpliwości, może myślał, że się nabiło, to po co miał nabijać drugi raz, żeby dwa razy za to zapłacić? Więc niech po prostu nie będzie tego typu rozwiązań, tego typu udogodnień, żeby później nie było właśnie tego rodzaju problemów, bo później wychodzą łatwe oskarżenia. Zresztą też zastanawiam się, jak to jest, bo przecież wprowadziliście limit, drodzy politycy, limit kradzieży. Przecież wcześniej był 500 zł, wraz z inflacją i z tym, jak ceny poszły do góry, to teraz limit jest 800 zł, czyli do 800 zł można legalnie kraść. No tak czy nie?
Można kraść czy nie można kraść? 800 zł, wychodzę ze sklepu i mnie nic nie interesuje. No, wiadomo, że tak się nie robi oczywiście i tak. I złodziejstwo to jest coś złego, z czym powinno się walczyć, ale w tym przypadku, jeżeli chodzi o Berkowicza, to ja nie sądzę, że chłop chciał naprawdę to ukraść i że akurat chciał no, połakomić się na patelnię i talerze. No. Bądźmy po prostu poważni. Jakieś larum, które się pojawiło i wszyscy gdzieś tam już to komentują, politycy, zwłaszcza Platformy, czy sam Roman Giertych. I oni będą komentowali tego rodzaju rzeczy, a te przestępstwa, których oni dokonują, bo trzeba to nazywać te rzeczy po imieniu, oni dokonują przestępstw i to nie na patelnie i talerze, tylko na grube miliardy przestępstw, bo marnotrawienie pieniędzy polskiego podatnika, tyle miliardów złotych, utrzymywanie drugiego narodu, wydawanie pieniędzy właściwie nie wiadomo na co, zadłużanie Polski na kolejne pokolenia, 300 miliardów złotych, dziura budżetowa, zadłużenie na następny rok. I co? I oni nie ponoszą za to konsekwencji, a będą podnosić larum, że Berkowicz nie skasował patelni i talerzy w Ikei, za co przeprosił, zapłacił mandat, nie zasłaniał się immunitetem i tak dalej, i tak dalej. Więc tu brakuje takiej, jak to się mówi, równowagi w przyrodzie, żeby inni trochę się opamiętali, <laughs> ale jak się mają upamiętać? Ci ludzie nie są od tego, żeby w ten sposób postępować. Oni realizują interesy innych obcych narodów i mają gdzieś polski interes narodowy. I można tam rozwalać pieniądze, utrzymywać dwa narody, a tam miliard w tą, 100 miliardów w tą, 300 miliardów w tamtą. Ważna jest patelnia z Ikei, ważny jest Berkowicz, dowalić mu i ten, bo gość po prostu się pomylił. No to jest o czym mówić. A może tak jak wczoraj też słuchałem, polecam też vloga u Andrzeja Suwerennego, kanał suwerenny.pl. I może jest też tak, jak on wtedy mówił i tu się będę sugerował jego wypowiedzią, że ma rację też, że może w tym czasie jest znowu potrzebny jakiś temat zastępczy, żeby o czymś mówić, żeby coś znowu było o czymś głośne. Oni w tym czasie albo podpiszą jakieś niekorzystne umowy dla Polski znowu, albo wprowadzą jakieś ustawy znowu, albo jakieś prawo, coś się będzie działo. No i potrzebują, żeby o czymś się mówiło i wykorzystają tą okazję, a my się dowiemy znowu po czasie, że coś się wydarzyło i nie będziemy wiedzieli nawet kiedy. Dopiero później można to łączyć z wydarzeniami Berkowicza. Także tak to jest, słuchajcie, dla mnie to jest żenada. Żenada, że ktoś w ogóle nad tym się tak skupia, że jest takie potępienie w stronę Berkowicza. Można mówić różne rzeczy o nim, ale trzeba być też obiektywnym i oddać mu to, że po pierwsze przyznał się, po drugie nie uciekał z patelnią i pod pachą i z talerzami, bo chciał się połakomić, zapłacił mandat, nie zasłaniał się immunitetem, chłop się zachował uczciwie, pomylił się, no i co, dla mnie to, że miał słuchawki na uszach, no to mógł mieć, gość się nie musi znać na kasie, to nie wprowadzajcie takich kas samoobsługowych, ludzie nie będą się mylić, nikt nie będzie miał do nikogo pretensji, jak źle nabije kasjerka, to będzie wina kasjerki, wina wtedy sklepu, a nie klienta. I taka jest moja po prostu konkluzja w tym temacie. Muszę, słuchajcie, kończyć, chciałem to tak na gorąco skomentować, bo akurat miałem teraz chwilę czasu, ale mój czas <laughs> dobiega końca, mam za chwilę spotkanie w pracy i muszę tu być obecny, także Wam życzę miłego dnia. Wy napiszcie komentarze, co uważacie w tej całej konkretnej sytuacji, co uważacie o tym, co zrobił Berkowicz, o tym, jak inni na niego nasiedli i krytykują, i czy w tym czasie coś planują zrobić nam jakieś kuku tak zwane, no bo jest temat zastępczy. Tyle z mojej strony, miłego dnia, wszystkiego dobrego, łapki w górę i możecie udostępniać tego żywca, niech się niesie w otchłaniach YouTube'a. Tyle z